Wieści z regionów, drodzy Państwo, to przegląd prasy, który proponować będziemy w popołudniowych programach Express Silesia. Zaczynamy od tygodnika nadwiślańskiego. Zabójca Dominiki trafi za kraty. Po 2 latach od imprezy sylwestrowej, podczas której doszło do zabójstwa 18-letniej Dominiki R., no, jest w końcu wyrok. Więcej o tej sprawie przeczytacie Państwo w tygodniku nadwiślańskim. My tymczasem zmieniamy tytuł. Ekspres Bydgoski i karnawałowe maniery. To jest artykuł jak najbardziej na czasie. Warto się zorientować, co powinno dziać się przy stole, jakie zachowanie jest wskazane na parkiecie w trakcie tańca. Myślę, że jest to zbiór bardzo, bardzo pomocnych rad, no, takich wydawałoby się oczywistych, a jednak ciągle w cenie. Warto sobie tę wiedzę odświeżyć i przyswoić. Nowości Dziennik Toruński. Forsycje poczuły wiosnę. Tak, tak, drodzy Państwo, styczeń. Pogoda płata nam niezłe figle. Niestety może się to fatalnie odbić na roślinach ozdobnych i uprawach. Obsypane kwieciem ciepłolubne rośliny, kurki wyrastające z leśnego mchu i niedźwiedzie, które ani myślą zasnąć. O tych wszystkich anomaliach dziś w artykule Forsycje poczuły wiosnę. My pędzimy dalej, pędzimy z taką prędkością, z jaką całkiem niedawno pędził Halny, który poczynił wiele, wiele szkód. I tutaj taki ciekawy raport opatrzony bardzo, bardzo interesującymi zdjęciami. To w tygodniku podhalańskim. Zachęcamy Państwa do lektury Kataklizm. Halny wyrwał tysiące drzew, zrywał dachy z domów, ludzi przenosił jak piórka. Tegoroczne święta w Zakopanem turyści i miejscowi zapamiętają do końca życia. Jeśli Państwo macie ochotę sobie przypomnieć, to również polecamy ten artykuł. Można przyjrzeć się zdjęciom, no i poczuć to, co czuli wszyscy ci, którzy święta postanowili spędzić w górach, bo były to święta z dreszczykiem, bynajmniej nieprzyjemnym. Przypominam, że to popołudniowy program telewizji TVS Express Silesia. Wracamy już za chwilkę. W naszym studio pojawi się jeszcze gość. Połączymy się także z naszym newsroomem.